Witam Państwa. Mam Państwa dziś do zaprezentowania ciągniczek Deutz Agrotron model sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt kropka cztery, sprowadzony z Niemiec, chyba w najbogatszej wersji. Ciągniczek jest wyposażony w przedni wałek W O M, przedni T U S, jedną parę wyjść hydraulicznych, e, gniazdo Isobus, gniazdo elektryczne małe, gniazdo elektryczne duże, amortyzacja przedniej osi, e, załączanie wałka, przepraszam, e, podnośnika T U S z zewnątrz, jak i wewnątrz, pełen L E D dookoła, e, przednie oponki Trelleborg T M dziesięć sześćdziesiąt, rozmiar sześćset na sześćdziesiąt R dwadzieścia osiem, e, z roku zero dziewięć dwa tysiące jeden. Jeszcze sporo, e, mięsa zostało. Oponki tył siedemset dziesięć na sześćdziesiąt R trzydzieści osiem, Trelleborgi T M dziesięć sześćdziesiąt. Ładne, nawet bym powiedział bardzo ładne. E, mamy tutaj rok produkcji dwudziesty drugi tydzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ciągniczek jest w pięknym stanie, oryginalnym stanie. Nowa s-, rodzaj skrzyni R V Shift. E, z prędkością leci ciągniczek pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, co mamy nalepkę. E, co tutaj z tyłu mamy? Izobusa. Opa, jak to otworzyć? Izobusa, gniazdo. Nie wiem jakie gniazdo. Chyba złączę do, e, kamery. E, A B S. Gniazdo elektryczne. E, L S-y, pneumatyka, e, dwuobwodowa, cztery pary wyjść, e, hydraulicznych, łącznik hydrauliczny. To jest wszystko, proszę Państwa, w oryginale. Odciągi boczne, sprężynowe z obu stron, ociekacze. E, tutaj mamy zaczep, e, transportowy zsuwany góra-dół, automat. E, poniżej mamy kulę. Tak ciekawo, taka ciekawostka, e, szyba tylna ogrzewana, e, kamera na prawym błotniku.
Oponki jak na taki ciągniczek bardzo szerokie. I sobie przechodzimy do środka. Tam Państwa bardzo zapraszam. Otóż otwieramy i tutaj mamy fotel. Fotel Gramera, pneumatyczny, przód, tył, góra, dół. Opa. Szyberdach. E, tutaj mamy antenkę G P S do równoległego prowadzenia. E, żeby to działało, musimy wykupić aktywację za sto euro na rok albo dwieście euro na pięć lat. E, tutaj mamy monitor do nawigacji. Tutaj coś widzi, także pewnie e, ten darmowy sygnał jest oczywiście dostępny, bo tutaj wszystko pokazuje. Kamerkę e, również pokazuje, co mamy z tyłu. No i mamy tak, radyjko Continentala. E, tutaj jest klimatyzacja, e, światła, panel świateł, hydraulika, załączanie wałka przedni, tylny i tak dalej, a tak dalej. E, oś, amortyzacja przedniej osi, podnośnik i załączenie nawigacji. E, co tutaj jeszcze z takich e, ciekawostek mamy? E, joystick do skrzyni biegów R V Shift. E, tutaj mamy e, lustereczko regulowane, tylko fajnie, bo nie tylko górne, ale jak i dolne jest, jak widzimy. Przekręca się teraz dolne, było w lewo, teraz mamy w prawo. E, górne lusterko teraz też sobie przekręcamy. Momencik, o, już. Le, prawo, teraz mamy w lewo. Także proszę Państwa, ciągniczek w bardzo ładnym stanie. Wszystko chodzi jak trzeba. Także no, zapraszam do oglądania, testowania i zakupu, bo ciągniczek naprawdę bardzo ładnie chodzi, pracuje. Fajny jest i najbardziej to chodzi o to, że takie no wyposażenie ma bardzo bogate, bym powiedział. Także zapraszam Państwa do oglądania, testowania, no i zakupu. Pozdrawiam.